W tym odcinku rozwiążemy równanie takie, jakie widzisz tutaj na tablicy. Równanie przedstawione w tym zadaniu jest równaniem z jedną niewiadomą. Takie równanie tego typu może być nazwane równaniem również liniowym, czyli równaniem stopnia pierwszego. Dlaczego? Dlatego, że niewiadoma jest w pierwszej potędze, czyli x domyślnie jest tutaj w potędze pierwszej. W jaki sposób mamy rozwiązać takie równanie? Przede wszystkim zastanówmy się, na czym polega rozwiązanie równania. Rozwiązanie równania polega na znalezieniu takiej wartości x, jeśli ona istnieje, która spełnia takie równanie. Tutaj mamy trochę bardziej złożone równanie niż te pierwsze zadania, które rozwiązywaliśmy. I żeby znaleźć wartość x, która spełnia takie równanie, musimy troszkę je uprościć. W pierwszej kolejności ten nawias wymnożymy przez wartość, która przed nim stoi, czyli przez 2. No i tutaj mamy 2 razy 2x, to będzie 4x i 2 razy 1 to będzie 2, czyli tutaj zapisuję plus 2. Tutaj wpisuję odjąć i przepisuję na razie kreską ułamkową, przepisuję mianownik. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o licznik, no to nawias wymnażam przez 3 i mam tutaj 3 razy x to jest 3x i 3 razy 1 to jest plus 3. Następnie plus 3x przepisuję bez zmian, znak równości również i teraz ten nawias wymnażam przez liczbę 2 trzecie. No i 2 trzecie razy 6x to jest 12x trzecich, dodać 2 trzecie razy 3 to jest po prostu 6 trzecich. No i teraz na ten moment dokonam redukcji wyrazów podobnych, które znajdują się po lewej stronie równania i tutaj otrzymuję 7x, natomiast resztę przepisuję bez zmian, czyli 7x plus 2 odjąć 3x plus 3 dzielone na 2 to się równa. No i tutaj zobacz, pamiętaj o tym, że za każdym razem kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli to wyrażenie, które wziąłem teraz w kółko, to jest nic innego jak 12x dzielone na 3, czyli to wyrażenie jest równe 4x, natomiast tutaj mamy 6 trzecich, czyli 6 podzielić na 3 i tutaj to wyrażenie jest równe 2, dlatego tu zapisuję plus 2. Na ten moment nie za bardzo już mam jak wykonać redukcję wyrazów podobnych, więc mogę zająć się przekształceniem tego wyrażenia, czyli dobrze byłoby, żebym ja się po prostu pozbyła mianownika. W tym też celu obustronnie mnożę całe wyrażenie przez 2, czyli przez wartość, która stoi w mianowniku. I otrzymuję tutaj 2 razy 7x dodać 2 razy 2, odjąć 2 razy 3x plus 3 dzielone na 2, to się równa 2 razy 4x dodać 2 razy 2. No i tutaj w wyniku tego mnożenia ja otrzymuję 14x, dodać, w wyniku tego mnożenia otrzymuję 4. Natomiast tutaj zwróć uwagę, że mogę skrócić tą dwójkę i mianownik. Tutaj pozostaje 1, więc otrzymuję minus 1 razy 3x plus 3. To jest bardzo ważny zapis. Dlaczego? Dlatego, że tutaj stoi minus 1. Dlatego ja minus 1 zapisałam tutaj, a cały licznik zapisałam w nawiasie. Ze względu na tego minusa wyrażenia w nawiasie będą zmieniały swój znak na przeciwny. Ale póki co tym się nie przejmujemy. Zapisujemy znak równości i tutaj po prawej stronie otrzymujemy 8x plus 4. Na ten moment przez minus 1 wymnażam zawartość tego nawiasu. No i tutaj otrzymuję 14x dodać 4 minus 3x minus 3 to się równa 8x dodać 4. No i teraz dokonuję redukcji wyrazów podobnych po lewej stronie. Mam tutaj 14x minus 3x to się równa 11x. No i 4 odjąć 3 to jest 1, więc tutaj zapisuję plus 1, to się równa 8x plus 4. No i teraz niewiadome na lewą stronę przenoszę, pamiętając o zmianie znaku, i wiadome tak samo na prawą stronę też muszę pamiętać o zmianie znaku. Więc tutaj otrzymuję 11x odjąć 8x to się równa 4 odjąć 1. 11x odjąć 8x to jest 3x, to się równa 4 odjąć 1 to jest 3. Obustronnie dzielę tą wartość przez wartość, która, czy to równanie całe dzielę przez wartość, która stoi przy x, czyli dzielę przez 3, otrzymując x równy 1. Czyli tak naprawdę na tym etapie otrzymaliśmy już odpowiedź, którą jest to, że x jest równy 1, czyli liczba 1 spełnia to całe równanie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli byśmy x równego 1 podstawili pod każdą z niewiadomych, pod każdego x, które tutaj się znajduje, to w rezultacie byśmy otrzymali taką sytuację, w której lewa strona równałaby się prawej. To oznacza właśnie, że jedynka spełnia to równanie z zadania. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do lajkowania filmów, do subskrypcji kanału, komentowania poszczególnych filmów. Pamiętaj o tym, że na moim kanale zamieszczam także inne moje treści, które mogą przydać Ci się w szkole, jak również w przygotowaniach do matury. Dziel się kanałem z innymi osobami, które uczą się matematyki i koniecznie zajrzyj na mój blog ilonabednarska.pl. Znajdziesz tam wiele wartościowych dla siebie treści.